Zawsze byłem tym cichym, odpowiedzialnym synem, który wysyła kwiaty na urodziny i nadrabia zaległości, gdy nikt inny nawet nie zauważa, że jakieś są. Ale nie dorastałem z myślą, że będę kręgosłupem rodziny, która nieustannie sprawiała, że czułem się zbędny. To stało się powoli, niemal bezszelestnie, jak butwienie desek podłogowych, którego nie widzisz, dopóki wszystko się nie zawali. Dorastając, byłem środkowym dzieckiem. Mój starszy brat, Piotr, był złotym chłopcem, gwiazdą szkolnej drużyny piłkarskiej, czarującym, zawsze otoczonym wianuszkiem znajomych. Moja młodsza siostra, Anna, była księżniczką od momentu narodzin, a ja byłem tym, który dostawał czwórki z plusem i słyszał, że nie wykorzystuje swojego potencjału. W gruncie rzeczy mi to nie przeszkadzało. Trzymałem głowę nisko, zdobyłem stypendium, wyprowadziłem się i w końcu założyłem własną małą firmę informatyczną, która cudem wypaliła po trzech wyczerpujących latach jedzenia tanich zupek, szesnastogodzinnych dni pracy i bycia ignorowanym przez każdego inwestora, z którym rozmawiałem. Co zabawne, kiedy się zmagałem, milczeli, ale kiedy pojawiły się pieniądze, wtedy znowu stałem się rodziną. Zaczęło się niewinnie. Tata zapytał, czy mógłbym pomóc spłacić resztę rat za samochód Piotra, tylko dopóki nie dostanie awansu. Potem przyszła kolej na czesne za prywatne studia Anny, bo dofinansowanie nie wystarczyło na wszystko. Mama potrzebowała pomocy przy naprawie dachu, potem przy systemie grzewczym, a w końcu przy remoncie kuchni, o którym zawsze marzyła. I tak po prostu utrzymywałem trzy gospodarstwa domowe, a i tak dostawałem es em esy w stylu: możesz mi zrobić przelew na telefon na zakupy. Na początku nie miałem nic przeciwko. Byłem wdzięczny, że mogę pomóc. Wmawiałem sobie nawet, że coś buduję, jakieś dziedzictwo. Myślałem, że pewnego dnia spojrzę wstecz i powiem, że uczyniłem życie lepszym dla ludzi, których kochałem. Ale coś w sposobie, w jaki to traktowali, jakby im się należało, jakbym nie robił niczego wyjątkowego, zaczęło mnie zjadać od środka. Przełom nastąpił w ostatnie święta Bożego Narodzenia. Zorganizowałem je u siebie, nie dlatego, że chciałem się popisać, ale dlatego, że w końcu miałem dom wystarczająco duży, by wszystkich pomieścić. Zamówiłem catering, posprzątałem, przygotowałem ognisko w ogrodzie. Nikt nie zaoferował pomocy, nawet przy zmywaniu. Piotr w połowie wieczoru wzniósł toast, mówiąc o tym, jakie mamy szczęście, że mamy siebie nawzajem i jak rodzina zawsze się wspiera, ani razu nie wspominając o tym, że to ja za wszystko zapłaciłem. Anna przyprowadziła swojego nowego chłopaka i ledwo odrywała wzrok od telefonu. A mój tata spędził cały wieczór opowiadając, jak ciężko było za jego czasów i jak dzisiejsza młodzież ma łatwo. Przełknąłem to wszystko z uśmiechem, ale w środku już się odsuwałem. A potem nadszedł wieczór, który wszystko rozplątał. To był zwykły wtorek, może dwa miesiące później. Właśnie skończyłem długie spotkanie i wróciłem do domu, gdzie czekała na mnie wiadomość głosowa od taty. Jego głos był urwany, zmęczony i ostry w ten sposób, jaki znają tylko ojcowie. Powiedział:
Zobacz, tutaj finał.